Hej, hej, hej! Dzisiaj mati0m0 i matleypl w kolejnym odcinku Tekkita. Dziś pokażemy wam rafinerię.
Rafinerię, dokładnie. Prosta sprawa. Dla tych, którzy siedzą już trochę w Buildcrafcie, bo to się ogólnie opiera na Buildcrafcie. W sumie w zasadzie tu jest tylko Buildcraft. Także jedziemy.
No dawaj, mistrzu, ty będziesz prowadził dzisiaj.
Okej, chodzi tutaj o to, żeby pompa, na początku najlepiej zrobić pompę, która by ochładzała silniki, a do których przejdziemy później.
To jest to urządzonko tutaj.
Pokazujesz recki?
Nie no, będę pokazywał później recki.
Okej, pompa, która też potrzebuje prądu, a żeby dostarczyć prądu, potrzebujemy tutaj Golden Conductive Pipe, który też jest z kolei podłączony do silnika, który no, robi prąd. Gdy go włączymy, mamy właśnie prąd. Prąd dostarcza pompie energię, znaczy no, kapujecie. No i pompa w ten sposób pompuje, jak już można się domyślić. Pompa pompuje tutaj wodę do silników, które są ochładzane. Czyli to jest taka część zabezpieczająca, żeby tutaj nam nie wybuchły silniki. No i tak, te silniki są po to, aby tutaj była większa moc, więcej prądu potrzebujemy w takim razie, żeby napędzać ogólnie rafinerię. Więc włączymy tutaj te silniki i jak widzicie, tutaj w tych rurach już jest prąd. Jest ich tutaj 6, może być ich więcej. I żeby one też chodziły, potrzebujemy jakiegoś paliwa. No i ogólnie to jest właśnie część, jakby elektrownia, można to nazwać elektrownią. No i tutaj ostateczna, końcowa część, w której chodzi o to, aby zrobić z ropy paliwo. Prosta sprawa. Czyli tak, żeby w ogóle powstało paliwo, potrzebujemy ropy. Skąd wziąć ropę? Możemy Matley Pomp. Pozwolisz?
Nie, nie pozwalam.
Mamy tutaj... Dzięki. <laughs> Jedno z złóż ropy. Możemy do nich podłączyć również pompę. I mamy w ten sposób ropę, nie? Ropę właśnie dostarczamy do rafinerii. Przez właśnie najlepiej wlać sobie do tanków, z tanków wypompowywać prosto do rafinerii. I gdy już w takiej rafinerii do rafinerii dopompujemy ropę, ona zacznie chodzić i przetwarzać nam ropę. Z ropy robi nam paliwo. Prosta sprawa.
Które później możemy jeszcze wypompowywać do tanku, na końcu tanka, tanku, jakby to nazwać. <laughs>
No nie wiem.
Ale w każdym bądź razie to jest opłacalna rzecz, ponieważ paliwo jest o wiele wydajniejsze niż ropa. A żeby to wszystko skonstruować, to nie jest ciężka sprawa, ponieważ to jest w miarę proste. Jedynie system chłodzący, elektrownia i same rafinerie.
Może jakiś pomysł, do czego takie paliwo może się przydać.
Paliwo przydaje się do właśnie silników, które jedno wiaderko napędza silnik na 20 minut, 10, coś w tym stylu. Nie jestem pewien. No i głównie po to jest paliwo, żeby nie chodzić i cały czas nie wylewać paliwa do silników oraz dzięki temu paliwowi silniki działają szybciej. To jest też opłacalną.
Dzięki temu paliwu. Twój polski leży jak moje nogi na krześle.
Ale co, dzięki temu paliwu czy paliwowi?
<laughs> Dzięki temu paliwu się mówi.
No to powiedziałem dzięki temu paliwu. A jak?
Powiedziałeś dzięki temu paliwowi.
O żal, dobra. <laughs> Dobra, to dzięki temu paliwu silniki działają szybciej. <laughs>
Tak. Może teraz zacznę od pokazywania recek.
Okej.
Wszystko po kolei.
Jak coś nie wiecie, to pytajcie. <laughs> Bo zaraz mnie nie będzie.
Combustion Engine.
<laughs> To jest lepsza wersja niż w poprzednim odcinku redstone'owego engine'a, ale ten z kolei wybucha, więc pamiętajmy, żeby trochę postać czy pilnować po prostu.
Tak, trzeba go pilnować. To w sumie jest taka sama recka jak w poprzednim, tylko że zamiast drewna mamy iron, glass, ironowe kółka i piston.
Dziry.
No kółka, tryby, zwał jak zwał, no.
<laughs> No.
Mamy tutaj ułożony iron w rąb, a tutaj cobblestone wokół drewnianego. Drewniany się robi z patyczków.
I jeszcze wspomnę, żeby prąd mógł jakby wychodzić ze silników, musi być wooden conductive pipe, czyli zawsze musi być drewniany pipe.
Już szukamy wooden conductive pipe.
No.
Wooden conductive pipe, czyli redstone plus wooden transport pipe, który robi się ze szkła i dowolnych kawałków drewna, desek.
Tak.
Gold się pewnie robi tak samo, tylko ze złotym w środku.
A żeby... Mhm. I potrzebny nam jest cobblestone nie wiem, sprawdź tam, Maciej. <laughs>
Cobblestone conductive pipe pewnie. Waterproof coś tam, dobra, wiem.
Tak.
Więc po prostu izolowane jakby rury, żeby można było transportować ciecz.
Cobblestone Waterproof Pipe.
Jest.
Pipe waterproof się robi z kaktusa. Cactus Green.
Yeah. Arre. <laughs> Dobra, już koniec.
I Cobble Transport Pipe. Czyli tak samo jak poprzednio, tylko szkło i cobble.
Tak, prosta sprawa.
Pompa, którą pokazywałem Reckę, ale pokażę jeszcze raz i wytłumaczę. W sumie nie wiem, czy ma sens pokazywanie recek, bo oni to wszystko mają, ale po kolei może jak będą lecieć, to będzie mi łatwiej. Więc pompę robimy z tanku.
No.
Tank robimy ze szkła ułożonego tak jak na przykład piecyk albo skrzynka. Czyli dookoła, w środku puste. Potrzebny nam jest mining well, który robimy z Iron Gear, żelaza, kilofu i redstone'a. Iron Gear dla przypomnienia się robi tak. Hyc, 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 hyc. <laughs>
<laughs> Okej.
Dobrze, lecimy dalej. Combustion, silniki. Pamiętajcie, żeby tak ustawić silniki. Można je podłączyć redstone'em lub właśnie tym kablem. Kabel jest tyle lepszy, że można go ciągnąć po ścianach.
Kabel. Oczywiście.
Redstone'a nie pociągnie się po ścianach, musi leżeć na płaskim. Jak to się nazywało? Redstone Wire coś tam, nie?
Pirers, coś tam. Ale kabla chyba nie będziesz pokazywał.
Redstone.
Kabel będziesz pokazywał. Ojej. Dobra, pokaż kabel.
Nie pokażę kabla, nie chcesz to nie. Nie, to nie.
No dobra. Ale pokaż kabel.
Bez łaski.
Maty, pokaż mi kabel.
Recka na dźwignię to cobblestone. <laughs>
<laughs>
Jak widzicie, pająki nas oglądają. Patrzą się na Matiego.
Ej, podglądacie. Nie, bo ja chciałem go zrobić Steve'o Pająka.
Ten pająk uważa, że jesteś przystojny.
<laughs> No wiem, patrz.
Ale ten pająk jest ślepy.
Leci na mnie.
<laughs> Rafineria, tak? Rafinery.
Tak.
Coś pomieszałeś.
Refinery. Wpisz R, E.
Aha, bo to przez E, okej.
No.
Napisałem przez A. Dwa Redstone Torch, Diamond Gear. Tak samo jak poprzednie, tylko najpierw dochodzimy do żelaznego, potem jest złote, potem jest diamentowe. No, w ten sposób. Tanki pokazywałem, szkło, szkło, szkło. No i w ten sposób wychodzi nam rafineria. Tadam! Dziękujemy, do widzenia, pozdrawiamy wszystkich. Zostawiajcie łapki. <laughs>
<laughs> Jak widzicie, już mamy dosyć sporo tego paliwa, a taki jeden tank starczy na naprawdę długo. Więc opłaca się.
Słuchajcie go. Ja z Buildcrafta leżę, za to on leży z Industrialcrafta. Więc się będziemy uzupełniać.
No. <laughs>
No i to by było na tyle na dzisiaj.
Tak, chyba mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem, o co tutaj chodzi. A Matley pokazał recki.
Chyba tak. Chyba tak.
Yeah. <laughs>
Mam nadzieję, że o niczym nie zapomnieliśmy.
Okej.
Jakbyśmy o czymś zapomnieli, to chętnie wysłuchamy wszelkich uwag.
Propozycji i wszystko ogólnie. <laughs>
Tak, hejtów też wysłuchamy.
No, oczywiście. Na swój sposób.
Tak, nie podoba się to spieprzaj z mojego kanału. <laughs>
<laughs> Okej.
Nie no. No, to by było na tyle. Czekajcie na kolejne odcinki. Zapraszamy do oglądania następnych odcinków.
Zapraszamy na serwer. Na ten...
Zapraszamy na kanał Matiego. O, właśnie.
Tak, ui. Dobra, na mój kanał.
Mati let's playuje na Minecrafta. I buduje naprawdę zajebiste rzeczy.
Tak, ale wiecie co?
O, a mi coś tekstury padają. <laughs>
Ale pierwsze 7, 6 odcinków trzeciego sezonu jest nieco pomniejszonych, ponieważ pojebałem. <laughs> Ale to nieważne.
Tak. Tak. To leniwa dupa jest i mu się nie chciało po prostu naprawiać.
No, jestem strasznie leniwy. Nie chciałem się poprawiać.
Oczywiście ja, stawiając na swój profesjonalizm, bym wszystko naprawił. Mhm.
<laughs> W sumie mogę zrobić reuploady, tak?
Ta, reupload.
Reupload, ale nie, mi się nie chce. <laughs> Wybaczcie.
Kiepsko było słychać moje U w tym wyrazie. <laughs> No dobra, trzymajcie się, bo my możemy tak gadać cały dzień. Życzę wszystkim miłej gry, zapraszam na serwer i bla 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 bla. Żegnajcie, pa!
Cześć.